Czy masz wrażenie, że Twoja kariera już się skończyła? Że po pięćdziesiątym roku życia nie czeka Cię nic nowego? A może czujesz zagubienie na rynku pracy, brak wsparcia i nie wiesz, co dalej? Jeśli tak, to ten kurs jest właśnie dla Ciebie. Nazywam się Agnieszka Miliszkiewicz-Pajdzińska i w chwili nagrywania tego kursu mam czterdzieści osiem lat, z których jestem dumna. Pracuję na etacie, prowadzę własną firmę i doskonale rozumiem, jak trudno jest stanąć przed decyzją o zmianie zawodowej w tym wieku. Jako doradca zawodowy i coach kariery od dziesięciu lat wspieram osoby, które szukają nowej drogi i sama jestem tego przykładem. W moim kursie pokażę Ci, że to nie koniec, ale nowy początek. Omówimy największe obawy związane ze zmianą kariery po pięćdziesiątce. Czy dam radę? Czy nie jest za późno? Przeanalizujemy Twoje mocne strony, talenty i doświadczenie. Zobaczysz, ile już masz. Znajdziemy najlepszą ścieżkę zawodową dopasowaną do Ciebie i Twojego stylu życia. Nauczę Cię, jak budować plan działania, aby krok po kroku dojść do celu. Nie musisz tego robić sam. Jestem tu, by Cię wesprzeć. Jeśli czujesz, że to moment na zmianę, skorzystaj z naszego kursu, zacznij działać. Zapisz się na kurs już dziś. Twój nowy zawodowy rozdział właśnie się zaczyna.